Jeszcze tylko do jutra trwa zbiórka zniczy, które 1 listopada zapłoną na lwowskich nekropoliach. Jak co roku w akcję Światełko Pamięci dla Łyczakowa włączyły się tysiące osób, głównie uczniowie podkarpackich szkół, m.in. z Przemyśla, Lubaczowa, Rzeszowa, Tyczyna i Głogowa Małopolskiego.
Licealiści z Głogowa Małopolskiego po raz pierwszy włączyli się do akcji. Najpierw rozpropagowali ją we wszystkich klasach, a zaraz potem zaczęli zbiórkę. I nikogo nie trzeba było specjalnie przekonywać.
Uważam, że jest to świetna akcja, ponieważ na Ukrainie nie ma takiego zwyczaju zapalania zniczy 1 listopada, więc my jako Polacy możemy się zmobilizować, no i po prostu też te znicze zapalić.
200 zniczy to może nie rekordowy wynik, ale jak przekonują ci, którzy w akcję najbardziej się zaangażowali, nie chodzi o ilość, ale o coś całkiem innego.
Najważniejsza jest pamięć, pamięć o tych ludziach, którzy zostali pochowani na tych cmentarzach, na cmentarzach lwowskich. Tutaj mówimy przede wszystkim o cmentarzu Łyczakowskim.
Takie opinie potwierdzają, że cała akcja była też oryginalną lekcją historii i patriotyzmu.
Cmentarz w Łyczakowie nagle stał się, powiedzmy, nie jakąś wielką niewiadomą, ale czymś, co jest im bliższe i ta nekropolia największa poza granicami Polski stała się im bliższa.
W Lubaczowie, gdzie Łyczaków znają prawie wszyscy, znicze zbierali uczniowie z całej gminy. Do ośrodka kultury przynosili je też starsi mieszkańcy. Udało się zebrać ponad 1000.
W głębi serca kochamy Lwów. Uczniowie naszych szkół z terenu gminy Lubaczów bardzo często wyjeżdżają tam na wycieczki, również mieszkańcy starsi jeżdżą na te cmentarze, odwiedzają, palą znicze.
1 listopada wszystkie znicze zebrane w ramach akcji Światełko Pamięci zapłoną na Łyczakowie i na cmentarzu Orląt. Polacy z Ukrainy jak co roku zapalą je na wszystkich grobach, także tych zapomnianych i często bezimiennych.